Chcesz poznać najpopularniejsze słowa i zwroty, którymi posługuje się dzisiejsza młodzież? A może czujesz cringe, gdy nie rozumiesz, co mówi do ciebie nastolatek? Nie martw się, już za chwilę wszystko będzie k, a ty przestaniesz być dzbanem. Jeśli chcesz dowiedzieć się, co właśnie do ciebie powiedziałem i chciałbyś poznać inne top słówka współczesnych nastolatków, zapraszam cię do obejrzenia mojego filmu. Zaczynamy! Poznaj 17 najpopularniejszych młodzieżowych słów. Numer 1. Śpiulkolot to zwycięzca plebiscytu na najpopularniejsze słowo młodzieżowe 2021 roku. Co oznacza? Śpiulkolot to po prostu miejsce do spania. Dosłowne tłumaczenie to samolot do spania, boarding do snu, czyli udanie się na odpoczynek. Używane często w odniesieniu do zwierząt ucinających sobie drzemkę. Wtedy mówimy, że boardingują do śpiulkolotu, czyli szykują się do snu. Numer 2. Cringe. Słowo zapożyczone z języka angielskiego oznaczające żenadę. Widziałaś, jak ona się ubrała? Widziałam, ale cringe. Numer 3. Essa. Określenie mające kilka znaczeń, jak podaje słownik języka polskiego, może być rozumiane jako okrzyk radości, na przykład jestem już po testach, essa, ale także może być wykorzystane jako pozdrowienie lub pożegnanie, na przykład trzymaj się, essa. Numer 4. Ez to skrót od słowa easy i oznacza coś łatwego. Jak tam mecz? Wygraliśmy, było S z nimi. Numer 5. Mrozi. Reakcja na coś żenującego. Widziałeś relację Anki na Instagramie? Tak, ale mrozi. Numer 6. Naura. To skrót od na razie. Nowe określenie na pożegnanie, które zastąpiło niemodne już narka czy nara. Numer 7. REL. To skrót od angielskiego słowa relatable, które jest używane w sytuacji, gdy ktoś utożsamia się z opinią, zachowaniem innej osoby lub daną sytuacją. Można je tłumaczyć jako zgadzam się lub mam tak samo. Za niedługo testy, muszę zacząć się uczyć. REL to prawda. Numer 8. Sheesh. Angielskie słowo, które oznacza o rany, do licha, niech to. Zwykle używa się go w sytuacjach, w których chcemy wyrazić zaskoczenie, zdziwienie lub niedowierzanie. Sheesh, znowu przegrałem. Numer 9. SUS to skrót angielskiego słowa suspicious lub suspect, czyli podejrzany.
Nie lubisz słodyczy? To strasznie sus. Numer 10. Boomer. Określenie osób urodzonych w latach 40., 50. i 60. Potocznie osoba starej daty, która nie podąża za nowymi trendami, wykazuje się sentymentem odnośnie starych czasów w połączeniu z pogardą wobec postępu technologicznego i światopoglądowego. Nie podobają mi się te wszystkie media społecznościowe, młodzi tylko siedzą w telefonach. Ale z ciebie boomer. Numer 11. Srogo. Słowo, które z natury kojarzy się negatywnie, w slangu młodzieżowym oznacza wyrażenie czegoś, co budzi duże emocje, zarówno te pozytywne, jak i negatywne. Mam zagrożenie z trzech przedmiotów. Uuu, srogo. Albo jadę na wakacje do Tajlandii ze znajomymi. Wow, srogo. Numer 12. Lel. Laughing extremely loud, co oznacza śmiać się bardzo głośno. Nowsza wersja skrótu LOL. Lel, słyszałaś, co on powiedział? Myślałam, że padnę ze śmiechu. Numer 13. K. Skrót od słowa OK. Numer 14. Crush. Osoba, która ci się podoba. Podoba ci się Ryan Gosling? Mega, to mój crush. Numer 15. Swag. Słowo pochodzi od angielskiego swagger, co oznacza iść dumnym krokiem, przechwalać się. W slangu młodzieżowym oznacza lans, wyróżnianie się swoim wyglądem, strojem, biżuterią. Patrz, jak ona wygląda, ale swag. Numer 16. Fame. Fame z angielskiego oznacza sławny, znany. Wrzućmy to na YouTube, ale będziemy mieć fame. Numer 17. YOLO. Akronim od angielskiego zwrotu You only live once, oznaczającego żyje się tylko raz. Nie idziemy dziś do szkoły? A spoko, YOLO. Numer 18. Dzban to określenie osoby mało inteligentnej, głupiej, tępej, także zabawne, ale negatywne określenie osoby, która zawiesiła się i nie słuchała nas, zrobiła coś głupiego, śmiesznego i tym podobne. Nie rozumiem, powiedz jeszcze raz, o co ci chodzi. Rany, ale z ciebie dzban. Jak podoba ci się slang obecnej młodzieży? Czy jest słówko, którego zabrakło na naszej liście? Napisz w komentarzu.